Zapraszamy do wysłuchania podatkowego podsumowania tygodnia przygotowanego przez K P M G w Polsce.
Dzień dobry Państwu. Jest trzydziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszamy do wysłuchania skrótu wybranych najważniejszych wiadomości podatkowych z minionego tygodnia, przygotowanego we współpracy z ekspertami podatkowymi K P M G w Polsce. Bezumowne korzystanie z lokalu bez zgody wynajmującego nie podlega V A T. Zgodnie z wyrokiem Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Krakowie z dnia dziewiętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, należność za bezumowne korzystanie z lokalu przez najemcę nie podlega opodatkowaniu V A T w przypadku, gdy wynajmujący nie wyraża zgody na zajmowanie lokalu, wielokrotnie wzywając najemcę do jego opuszczenia oraz wytaczając powództwo o wydanie nieruchomości i eksmisję. Jak zauważył W S A, gdyby wynajmujący tolerował bezumowne korzystanie z nieruchomości przez najemcę, opłaty z tego tytułu podlegałyby opodatkowaniu V A T. W przeciwnym razie należy uznać, że opłaty te mają charakter odszkodowawczy, a w konsekwencji pozostają poza V A T. Definicja nadwyżki kosztów finansowania dłużnego na gruncie ustawy o C I T. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie w wyroku z dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku zwrócił uwagę, iż wyliczając nadwyżkę kosztów finansowania dłużnego wynikającą z kredytów lub pożyczek, należy brać pod uwagę cel zaciągnięcia tego kredytu pożyczki. Zgodnie z artykułem piętnastym c ustęp osiem ustawy o C I T, przy wyliczaniu nadwyżki kosztów finansowania dłużnego nie bierze się pod uwagę kosztów finansowania dłużnego wynikających z kredytów, pożyczek wykorzystywanych dla sfinansowania długoterminowego projektu z zakresu infrastruktury publicznej. Celem zaciągnięcia kredytu refinansowego, nawet jeśli został on zaciągnięty na sfinansowanie długoterminowego projektu z zakresu infrastruktury publicznej, jest spłata innego kredytu, nie zaś sfinansowanie projektu, o którym mowa w przytoczonym przepisie. W związku z tym nie można tu mówić o bezpośrednim celu w postaci sfinansowania długoterminowego projektu z zakresu infrastruktury publicznej, który to cel wymagany jest wskazanym przepisem. Ustawa obniżająca P I T już w Dzienniku Ustaw. Z początkiem października podatek dochodowy P I T zostanie zmniejszony z osiemnastu do siedemnastu procent. Przewidującą to nowelizację ustaw podatkowych opublikowano już w Dzienniku Ustaw. Jednocześnie podwyższone zostaną koszty uzyskania przychodów dla pracowników. Resort Finansów zakłada, że zmiany obejmą około dwadzieścia pięć milionów podatników. Zmiany wprowadza ustawa z trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz ustawy o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz niektórych innych ustaw. Większość nowych przepisów wejdzie w życie pierwszego października. Ewidencja wyrobów akcyzowych bez obowiązku stosowania pieczątek.
W Dzienniku Ustaw opublikowano rozporządzenie zmieniające przepisy w sprawie ewidencji i innych dokumentacji dotyczących wyrobów akcyzowych i znaków akcyzy. W efekcie nie będzie już obowiązku stosowania pieczątki nagłówkowej podmiotu. Wystarczające będą informacje na temat nazwy i adresu danego podmiotu. Zmiany wprowadza rozporządzenie ministra finansów z siedemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, zmieniające rozporządzenie w sprawie ewidencji i innych dokumentacji dotyczących wyrobów akcyzowych i znaków akcyzy. Nowe przepisy wejdą w życie pierwszego października. Usługa oddelegowania pracowników w celu pełnienia funkcji kierowniczych podlega limitowi usług niematerialnych. W wyroku z dnia dziewiętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie wskazał, że usługa oddelegowania pracowników, którzy mają u usługobiorcy pełnić funkcje kierownicze, jest świadczeniem o podobnym charakterze do usługi zarządzania. W rezultacie koszty takiej usługi podlegać będą ograniczeniu w zaliczeniu do kosztów uzyskania przychodu na podstawie artykułu piętnastego e ustawy o C I T. Wersja tekstowa odcinka oraz powiązane publikacje dostępne na stronie k p m g kropka com łamane na p l łamane na p p t.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do wysłuchania kolejnego podatkowego podsumowania tygodnia. Wszystkie podcasty z cyklu dostępne są na stronie k p m g kropka p l.